Witamy, witamy Was serdecznie w kolejnym naszym odcinku. <laughs> Rozmawiamy o bardzo pasjonujących i interesujących rzeczach i sprawach, jaką jest pamięć wody. Jak odkryto tą pamięć wody? Temu będzie poświęcony dzisiejszy odcinek. W poprzedniej naszej audycji powiedzieliśmy, że o pierwszym odkrywcy pamięci wody, doktorze Genszangin Bierezowskim, ówczesnym radzieckim naukowcy. Nastąpiło to, tak jak mówił Janusz, w 1979 roku. 9 lat później, w 1988 roku, w świecie zachodniej nauki nastąpiło spektakularne wydarzenie, kiedy to francuski immunolog Jacques Benveniste ogłosił, że woda ma pamięć. Był on wówczas kierownikiem Laboratorium Alergii i Immunologii Narodowego Instytutu Badań Medycznych w Clamart we Francji. W badaniach naukowych zajmował się problemami komunikacji między komórkami organizmu, w szczególności jeżeli chodzi o układ immunologiczny, który odpowiada za reakcje obronne i alergiczne. Był twórcą kilku patentów na testy alergiczne. Za swoje odkrycia też uzyskał uznanie na arenie międzynarodowej i nawet rozważano jego kandydaturę do Nagrody Nobla. W ten właśnie sposób naukowiec odkrył pamięć wody dla zachodniej nauki. Janusz, w jaki sposób typowy naukowiec, sceptyk, traktujący homeopatię, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, można powiedzieć, z wielką podejrzliwością, a wręcz wrogością, o której wcześniej nie miał pojęcia, doszedł do tych wniosków dotyczących pamięci wody, bo to myślę będzie ciekawa historia dla wszystkich.
Tak, ale więc słuchajcie, no historia lubi się powtarzać. Tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, w byłym Związku Radzieckim zespół doktora Genszangi Bierezowskiego spotkał się, zderzył się ze ścianą. Jakim sposobem coś, w czym nie ma nic, czyli w nalewce nie ma, no jest kropelka na może 1000 miliardów kropli wody, a więc nie ma prawa to działać. W jaki sposób to w ogóle działa? No i z podobnym przypadkiem spotkał się oczywiście zespół Jacques'a Benveniste. Otóż w jego laboratorium jeden z pracowników naukowych rozcieńczył przez pomyłkę roztwór alergenu do bardzo niskiego stężenia. Czyli w tej jakby nalewce nie było żadnego czynnika tego aktywnego. I później oczywiście wykonywano różnego rodzaju doświadczenia z tymi roztworami. Okazało się, że właśnie ten preparat wywołuje najsilniejszą reakcję alergiczną. Oczywiście uznano to od razu za pomyłkę, błąd, jakieś tam niedopatrzenie i tak dalej, i tak dalej. Źle uznano, że to jest zła interpretacja i tak dalej, ale podjęto dalsze działania, no bo Po prostu pracowano w pewnym systemie i okazało się, że w dalszym ciągu jednak kolejne badania, kolejne próby dawały identyczne rezultaty. A więc to nie była to jakaś pomyłka, nie było też wątpliwości, że dzieje się coś zupełnie paradoksalnego, kompletnie niezrozumiałego, właśnie podobnego do tego, z czym się zetknął zespół Shangin-Bierezowskiego 9 lat wcześniej. I w latach, słuchajcie, 1985-1989 w tych laboratoriach zespołu INSERM w Clamart przeprowadzono mnóstwo doświadczeń z różnymi substancjami i wyobraźcie sobie, że w poprzednim odcinku mówiliśmy o tych substancjach, o rozcieńczeniach, więc przypomnę, 10 do minus trzeciej to jest 1 tysiączna, 10 do minus szóstej 1 milionowa, 10 do minus dziewiątej 1 miliardowa i tak dalej. I tutaj w laboratorium Jacques'a Benveniste rozcieńczano substancje do potencjału 10 do potęgi minus 120. Czyli wyobraźcie sobie ułamek, jedynka w liczniku, kreska ułamkowa i pod spodem jedynka i 120 zer. Przypomnę, 10 do minus dziewiątej to jest 1 miliardowa, 10 do minus 11 to jest 1 100 miliardowa. Czyli w tym stężeniu 10 do minus 120 nie było żadnego czynnika aktywnego. To była czysta, najczystsza w świecie po prostu woda. Więc na jakich zasadach ta nalewka, to rozcieńczenie miało działać? Więc zespół Benvenista zaobserwował, że właśnie roztwór przy maksymalnym rozcieńczeniu, czyli w postaci praktycznie czystej wody, był w stanie wywołać reakcję alergiczną żywych komórek. I to jest dopiero pytanie, jak to działa?
No jedynym takim wytłumaczeniem logicznym jest właśnie to, tych wyników, które w obu zespołach były, jest to, że no, jakby można powiedzieć, na powierzchnię wypłynęła nieznana wcześniej właściwość wody, zdolność jej do przechowywania, gromadzenia i przekazywania informacji.
To niemożliwe przecież.
O to chodzi?
Tak, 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 o to właśnie chodzi. I teraz jeszcze jest jedna sprawa. Otóż <laughs> że sam Benveniste był absolutnym, zdecydowanym wrogiem homeopatii. Tymczasem te doświadczenia pokazały dla niego, że to, co oni odkryli, Zakładając, że wszystko przeprowadzone, eksperymenty zostały przeprowadzone poprawnie, to wszystko to może zmienić ustalone wcześniej prawa fizyki i chemii. I okazało się, że homeopatia ma rację bytu. Wyobrażacie sobie, słuchajcie, szok. Przez wiele lat mówię, że ludzie, to co mówię, to jest prawda i koniec, kropka. Tamto to jest bzdura na kółkach, a w tym przypadku to się muszę uderzyć w swoje piersi, w grasicę i mieć naprawdę solidne cojones, czyli wielką naukową uczciwość i po prostu powiedzieć, słuchajcie, pomyliłem się, pomyliliśmy się, nie wiemy dlaczego, ale to działa po prostu. A więc o co tu wszystkim chodzi? A więc robiono te wszystkie doświadczenia i ci naukowcy na czele z Jacques'em Benveniste doszli do wniosku, że w takim razie coś w wodzie zostaje, jakaś informacja, jakiś ślad energetyczny. Doszli do wniosku, że właśnie woda jest nośnikiem i przekaźnikiem elektromagnetycznego sygnału molekularnego. Czyli cząsteczki wody emitują sygnały elektromagnetyczne, stają się nadajnikami i jednocześnie odbiornikami fal elektromagnetycznych. A skąd one się biorą, te fale magnetyczne? A biorą się między innymi z czynnika aktywnego, który został wcześniej włożony do wody, a więc były emitowane te fale i one zostały w wodzie. Czyli woda ma dzięki temu swoistą pamięć molekularną, której podłożem są po prostu zjawiska elektromagnetyczne, które pośredniczące przy przekazywaniu wszelkich informacji. A przecież trzeba pamiętać, że my wszyscy, ludzie, zwierzęta, rośliny, minerały, drzewa, budynki, składamy się przecież z substancji chemicznych. Te z kolei z pierwiastków, a pierwiastki z atomów, a atomy z elektronów krążących wokół jąder atomowych. Ale jeżeli elektrony są w ruchu, to wytwarzają pole elektromagnetyczne. Więc my jesteśmy ludzie też elektromagnetyczni. Każda substancja jest elektromagnetyczna. A wchodząc jeszcze głębiej, bioelektroniczna. I te, słuchajcie, trzeba tutaj dodać, że wnioski tego zespołu Benveniste współgrały doskonale z taką teorią wysuniętą przez jednego z radzieckich, przez kilka lat później, takiego radzieckiego naukowca Jewgenija Fisienko. On był dyrektorem Instytutu Biofizyki Komórki Rosyjskiej Akademii Nauk, który twierdził, że po prostu przy oddziaływaniach bardzo słabych roztworów na ludzki organizm przyczyn należy szukać w wodzie. Również inny znany naukowiec rosyjski, profesor Wojejkow, pisze, że słuchajcie, no cała dwustuletnia praktyka homeopatii świadczy o tym, że czysta w swoim składzie woda może mieć olbrzymią aktywność biologiczną.
Przy czym jej konkretna aktywność zależy od jej prehistorii, czyli od tego, z czym się ta woda zetknęła, z jakimi czynnikami, z ludźmi, z minerałami, z podłożem itd., itd. I słuchajcie, było to ciekawe, bo odkryto w końcu tą pamięć wody, te wszystkie zjawiska. Wyniki eksperymentu zespołu Benvenista zostały szybko opublikowane w kilku pismach naukowych w 1988 roku, między innymi w najbardziej słynnym chyba piśmie naukowym Nature, tak prawdę mówiąc, i co się stało? <laughs> Oczywiście poszedł hejt. Oczywiście, kiedyś jeszcze nie używano tego słowa, ale wzbudziło to, te eksperymenty, ta publikacja od razu wybitnie negatywną reakcję olbrzymiej części świata naukowego, tego zachodniego. I jeszcze przed ich opublikowaniem na żądanie redaktora naczelnego Nature Johna Maddoxa Roydena, który był znanym chemikiem, fizykiem, powtórzono eksperymenty Benvenista i najpierw kilkakrotnie w jego laboratorium, a później w innych laboratoriach. I okazało się, że te pierwsze serie doświadczeń przyniosły wyniki identyczne z tym, co osiągnął zespół Benvenista. Ale niektórym to niestety przeszkadzało. I jak się chce coś udowodnić, to się zawsze coś tam znajdzie. Jak to się mówi, jak się chce psa uderzyć, to kij się na niego zawsze znajdzie. Ale o tym za chwileczkę pewnie jeszcze.
No właśnie czytałam, że poważny problem nastąpił, kiedy zmieniono tak zwany protokół tych badań na żądanie Jamesa Randi, słynnego tropiciela naukowych herezji, nadzorującego właśnie z ramienia Nature przebieg tych badań.
Aha. Tak.
I on ufundował nawet w 2000 roku nagrodę w ramach programu BCC w Horizon. $1 000 000 dla tego, kto wymyśli właśnie dający się powtórzyć test potwierdzający działanie homeopatii, jednocześnie który by potwierdził istnienie pamięci wody.
Tak.
Pieniądze wciąż czekają. Na co? Na co tak naprawdę czekają te pieniądze?
Tak, bo o co tu chodzi? Jeszcze raz powtarzam, zmieniono pewien protokół badań i okazało się, że te eksperymenty już nie wychodzą. Ale w wielu innych laboratoriach okazało się, zaraz będę jeszcze o tym mówił, okazało się, że wyniki były identyczne jak w laboratoriach Jacques'a Benveniste. A teraz a propos Jamesa Randi i tych wszystkich innych przeciwników. Słuchajcie, gdzieś tutaj mam cytat, posłużę się. O, mam tutaj, dla was przygotowałem specjalnie. Z takiej książki Jedyną planetą Ziemia, autorką jest Phyllis Schlemmer. Najpierw cytat. James Randi, Carl Sagan oraz Sir Isaac Asimov zdyskwalifikowali zdolności Uri Gellera. Nie wiem, czy wiecie, kto to był Uri Geller. To był izraelski mag, nazwijmy, iluzjonista i też taki w pewnym sensie przyrodnik.
który potrafił wyginać łyżki i tak dalej, i który był, i zacytuję tylko dokładniej wyjaśnię, ale Geller, a więc jeszcze raz, ci naukowcy zdyskwalifikowali zdolności Uri Gellera, ale Geller zrobił fortunę, lokalizując złoża minerałów i ropy naftowej dla wielkich firm, które niespecjalnie przejęły się brakiem naukowych uzasadnień jego zdolności. Bo Uri Geller faktycznie potrafił wyginać łyżki, robił różne cuda, kompletnie niewyjaśnione, więc oskarżano go oczywiście o jakieś oszustwa i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem on miał paranormalne zdolności. I te zdolności między innymi wykorzystywał właśnie do tego, o czym tutaj przeczytałem wam, do znajdowania złóż minerałów, ropy naftowej i tak dalej. I wielkie firmy, wielkie koncerny zapłaciły im potężne pieniądze. A naukowcy, bo kim jest na przykład no James Randi, to ten słynny tropiciel herezji naukowych, ale Carl Sagan chociażby to jest amerykański astronom i popularyzator nauki. Natomiast na przykład Sir Isaac Asimov to jest amerykański biochemik i z kolei pisarz science fiction, a więc w ogóle postaci nieprzeciętne. I w tym momencie, jeżeli na przykład James Randi zmienił jakby protokół przeprowadzania badań, to tutaj nastąpiła również zmiana warunków badań i w efekcie nie zastosowano, znaczy nie otrzymano takich samych efektów i to już było koronnym dowodem na to, że Jacques Benveniste i jego zespół popełnili naukowe oszustwo. I w związku z tym na podstawie tych nowych wyników badań w Nature ukazał się demaskatorski artykuł o tytule, jak dobrze pamiętam chyba, że eksperymenty z rozcieńczonymi roztworami są po prostu urojeniem. I tak to wiele trwało. Natomiast według teorii, powiedzmy, takiego amerykańskiego matematyka, meteorologa Edwarda Nortona Lorenza, autora słynnego powiedzenia o efekcie motyla, butterfly effect, twórcy teorii chaosu, który mówi, że wyniki wszelkich badań niemal zawsze są nieprzewidywalne, bo czasami jeden niewielki czynnik, drobny dosłownie, potrafi zmienić totalnie wszystko. A więc tutaj można by powiedzieć, słuchajcie, my żyjemy w paradygmatach, wszyscy bez wyjątku, łącznie ze mną, łącznie z Agnieszką. Chodzi tylko o to, żeby umieć z tych paradygmatów wychodzić. I zamiast poszerzać obszary umiejętności własnego umysłu, poszerzać własne horyzonty myślowe, co wielu z nas robi? Wielu z nas po prostu rozszerza jedynie własną ciasnotę umysłową. Kiedyś przeczytałem takie nawet zdanie, że uwaga, ciasnota umysłowa rozszerza się.
No ja to widzę zjawisko w tych ostatnich 2 latach zwłaszcza bardzo silne. No ale to już mniejsza z tym. I teraz wracam do tych doświadczeń Benvenista, dlatego że te eksperymenty według jego protokołu powtarzano wielokrotnie w wielu placówkach naukowych, między innymi na Uniwersytecie w Mediolanie, we Włoszech oczywiście, w Instytucie Ruth Ben-Ari w Izraelu, na Uniwersytecie Toronto i wszędzie uzyskiwano identyczne rezultaty jak Benveniste. Później jeszcze wykonano setki takich eksperymentów i co się okazało? To nic nie dało. Dlaczego? Dlatego, że opinia tego z bardzo znanego pisma Nature sprawiła, że Benveniste z pozycji szanowanego badacza, który się otarł o Nagrodę Nobla, stał się pariasem naukowym. Wywalono go, że tak powiem, na śmietnik naukowy, pozbawiono go kierownictwa w tym Narodowym Instytucie Francuskim, odseparowano od środków finansowych i po prostu zamknięto mu wszystkie badania. I Benveniste, słuchajcie, znowu tutaj posłużę się cytatem, bo z tym, że on zachował do końca uczciwość naukową. I później tak, Benveniste wspominał później. Wielu kolegów radziło mi, abym zapomniał o wynikach badań. Odłożył je do szuflady i kontynuował pracę, jak gdyby nigdy nic się nie wydarzyło. Ale jako naukowiec mam obowiązek szukać prawdy i wydobywać ją bez lęku przed konsekwencjami. Jeśli ktoś nazywa mnie heretykiem, to tylko dlatego, że nowoczesna nauka kieruje się quasi-religijnym zbiorem dogmatów. Mam głęboką nadzieję, że kiedyś świat nauki zrozumie, że oskarżenia w stylu oskarżeń Galileusza powinno się schować do lamusa i zastąpić je prawdziwą naukową debatą. Koniec tutaj cytatów. A więc w takim razie no, stał się obiektem, dzisiaj mówimy hejtu, kpin, szyderstwa wielu przedstawicieli świata naukowego, ale jednak znaleźli się i tacy, którzy udzielili mu poparcia. Między innymi tutaj zasłużył się naprawdę bardzo pozytywnie bardzo znany fizyk, noblista Brian Josephson, twórca tak zwanego złącza Josephsona, takiego urządzenia SQUID dodatkowego, fizjolog i biofizyk Sir Andrew Fielding Huxley, był prezes Royal Society, przepraszam, a więc Królewskiego Towarzystwa Naukowego Wielkiej Brytanii. Między innymi Josephson argumentował nawet w takim piśmie New Scientist, że woda może mieć molekularną pamięć. Później inni naukowcy oczywiście też poparli. I tutaj jeszcze, słuchajcie, jest taki ciekawy Już kończąc po prostu, zacytuję słowa włoskiego profesora Giuliano Preparati, już nie żyjącego niestety, bardzo znamienne słowa. Powinniśmy zawsze pamiętać o tym, by nie być takimi, jak ci oficjalni mędrcy tamtej epoki. Mędrcy, którzy popełniali kolosalny błąd, odmawiając spojrzenia poprzez teleskop Galileusza. Wiemy, o co chodzi. Przecież Galileuszowi o mało nie skończył na stosie. Oczywiście odwołał te wszystkie swoje teorie naukowe po to, żeby nie umrzeć zwyczajnie, bo chcieli go spalić na stosie za herezję. A co się stało z Giordano Bruno? Spalono, on był dominikaninem, swoje odkrycia Giordano Bruno, no oczywiście to była herezja i spalono go na stosie. Dzisiaj nikt nikogo nie pali na stosie, ale co się robi? Tak jak z Benveniste, separuje się, wyśmiewa się, szydzi się, zamyka się fundusze chociażby na badania i tak dalej, i tak dalej. Tak działa ludzkość, kochani. <laughs> Trzeba się ponad to niestety wznieść, nie bazować tylko na rozumku, ale po prostu przejść do energii serca. To jest podstawowa rzecz.
Tam jest tam nasza nawigacja i nasz kompas. Janusz, ja bym Ciebie mogła słuchać godzinami z zachwytem. Normalnie te historie brzmią jak z jednej strony piękna baśń, ale też nam pokazują, ile tutaj, że tak powiem, wysiłków było włożone, żeby uwolnić te prawdy, żebyśmy mogli z tego korzystać, żebyśmy mogli wyciągać własne wnioski. Myślę, że my też robimy, jakby przykładamy cegiełkę, żeby uwolnić te informacje właśnie dla tych, którzy nie sięgną po Twoje publikacje. Kochani, my po książki Janusza dla każdego, kto chce zgłębić temat, zapraszamy na stronę internetową. Tam możecie zakupić książki Janusza też z rabatem 10% na hasło CUD. Myślę, że warto, bo te wszystkie, ta cała wiedza, te historie, bo jakby można powiedzieć wieloletnie doświadczenie Janusz zamknął w super publikacjach. Woda, fenomen życia, tom pierwszy, tom drugi, biomagnetyzm i jak również inne książki poświęcone też w dużej mierze zdrowiu na poziomie fizycznym i nie tylko. Natomiast do tematu wody, do tematu informacji jeszcze wrócimy, bo jest to, my dopiero otwieramy tak naprawdę drzwi, a cała kwestia homeopatii i możliwości wykorzystania zdolności informacyjnej wody, jej gromadzenia, przekazywania, transportowania informacji, to jest temat <laughs> rzeka, jakby można było powiedzieć.
I w następnym odcinku między innymi pewnie porozmawiamy o ekstraktach Bacha i innych rozwiązaniach, jeżeli chodzi o medycynę informacyjną. Także
Tak, medycyna, tak zwana medycyna informacyjna, ale ona się bierze właśnie z pamięci wody. Nie inaczej, bo akurat Agnieszka dysponuje takimi, powiedzmy, nazwę tak umownie bardzo, różnego rodzaju nalewkami, preparatami, które działają właśnie na bazie sygnałów elektromagnetycznych, które są wszechobecne i działają w bardzo małych stężeniach. Przypomnę, o czym mówiłem, że jest kilka nagród Nobla za udowodnienie, że sygnały bardzo słabe działają znacznie silniej niż sygnały silne.
Mamy szerokie spektrum właśnie tych substancji, którymi możemy oddziaływać w mikrodawkach, zarówno na nasze zdrowie na poziomie fizycznym, jak i emocjonalnym. Także cóż, zaprosimy Janusz na kolejne nasze nagrania i odcinki, a tymczasem życzymy Wam dużo zdrowia, życzymy Wam poszerzenia horyzontu świadomości, bo na tym polega nasza jakby każdego z nas rola, żeby się dowiadywać, przekazywać dalej to, co z nami rezonuje, a tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Papatki, wszystkiego najlepszego Wam życzymy, jak zawsze.
Tak. Jak zawsze. Do zobaczenia.